Siemano widzowie. Pod ostatnim odcinkiem, czy jak sobie dać fejkowe Robuxy, był komentarz, że nie mają tego kwadracika. No to dzisiaj wam pokażę, jak zrobić to na Chrome. Więc pierwsze musimy wejść w Chrome Web Store. To nie, to nie. Tylko to. To Chrome Web Store. Store. Więc teraz musimy wpisać to Big Bobux. Ops. Big Bobux. Musimy to dodać. Nam się to zainstaluje. W sumie wczyta. Na Chrome jest takie coś. Czyli download. Dobra, już mamy zrobione. Więc musimy dać Roblox. Dobra, mam to dodane. Nie no, nie wiem. Zaloguję się na swoje konto. I właśnie mam 2 miliony Robuxów. I jak to zmienić? To jest bardzo, bardzo proste. Mamy tutaj taki puzzle. Tutaj, przy gwiazdce i przy tym. Ja jestem jako gość, więc wchodzimy w to i w to pierwsze, Big Robux. I możemy sobie dać.
Ja nie wiem, dam sobie tyle. Idziemy na stronę główną, resetujemy. I mamy to swoje 1000Q+. Więc to dla wszystkich, którzy używają właśnie Chrome, a nie Opery. Więc to by było na tyle. Więc dzięki za oglądanie. Więc ja was żegnam. Siema.